Hej, jestem Weronika i witam Was na moim kanale. Dzisiejszy filmik to będzie taka rutyna po szkole, co robię, jak wracam do domu. Zwykle jest to o dosyć późnej godzinie, bo późno kończę lekcje, ale dzisiaj nie jest aż tak źle, bo skończyłam o 15, to jest jeszcze do przeżycia. Wracam pociągiem i dzisiaj akurat mama mnie odebrała z dworca, pojechałyśmy jeszcze do sklepu po takie zakupy spożywcze. A teraz idę zrobić jakąś obiado, kolację, bo jestem już głodna po całym dniu. Zrobiłam makaron ze szpinakiem i z pesto. To jest dosłownie najszybszy obiad, jaki istnieje, bo wystarczy ugotować makaron, w tym czasie już sobie duszę szpinak, potem tylko dodaję gotowe pesto z Lidla, to a la caprese, jakoś tak to się nazywa, to jest moje ulubione. I potem dodaję mozzarellę i trochę jeszcze dałam parmezanu i gotowe. I do tego jeszcze dałam świeżą bazylię z ogródka, bo teraz mam posadzoną. Także można to zrobić w 10 minut i już się ma obiad. Zawsze jak wracam, to potrzebuję przynajmniej pół godziny, może godziny, żeby trochę odpocząć, bo jestem po prostu zmęczona. Mam do tego prawo po 8-9 godzinach, które spędzam w szkole. Chciałabym, żeby tak było, że jak już kończę lekcję, to nie muszę myśleć o szkole aż do następnego dnia, ale tak niestety nie jest. Z matmy mam codziennie coś zadane. To jest akurat zrozumiałe, bo to jest matma i ją trzeba ćwiczyć, ale sprawdziany, które są bardzo często, to już jest zupełnie inna sprawa. Ja nie chcę narzekać, bo nie o to tu chodzi, ale naprawdę ostatnio jest ciężko. Nie wiem, czy nauczyciele nagle się obudzili, że za kilka tygodni jest koniec roku i trzeba wystawić nam jakieś oceny, ale nagle jest taki nawał tych sprawdzianów. W tym tygodniu mam ich 6. Dzisiaj pisałam z EDB i z hiszpańskiego, więc przynajmniej to już jest z głowy. Jutro matma, angielski, a potem w piątek jeszcze matematyka dwujęzyczna, bo tak, mam taki przedmiot. I jeszcze kartkówka z fizyki. Także nawarstwiło się. A za tydzień nie będzie wcale lepiej. Jeszcze mam zadane dwie lektury, Macbetha, a zaraz potem Potop, który ma chyba z 1000 stron i nie ma szans, że ja to przeczytam. Umiejętności organizacji bardzo się w takich chwilach przydają, bo muszę sobie zaplanować, kiedy się będę uczyć czego, żeby zdążyć ze wszystkim. Muszę też pogodzić naukę z zajęciami dodatkowymi i z kanałem na YouTubie, ale no nie wiem, jakoś się udaje. Zacznę chyba robić matmę.
Wypisałam sobie na karteczce numery zadań, które robiliśmy z tych tematów i postaram się przerobić jak najwięcej z nich, ale też ich jest za dużo, żeby zrobić wszystkie. Niektóre z nich są już ze zbioru zadań do drugiej klasy. Przypominam, że ja jestem w pierwszej, więc trochę z tym materiałem wyprzedziliśmy. Aktualnie robimy trygonometrię. To nie jest takie złe, nawet się to dobrze liczy, więc myślę, że jutro mi dobrze pójdzie. A potem chcę jeszcze poćwiczyć, bo trochę potrzebuję tego ruchu, ale nie chcę, żeby to było o zbyt późnej porze, więc lepiej biorę się wreszcie do pracy. I jeszcze wam powiem, bo mi się teraz przypomniało, dzisiaj jest 17 maja, więc są moje imieniny. Nie wiem, czy wy obchodzicie imieniny, ale ja tak niespecjalnie. Wydaje mi się, że dla starszych pokoleń to była ważniejsza sprawa, a teraz to już się tak od tego odchodzi. Nie wiem, dajcie znać, jestem ciekawa. Jakoś mi to idzie, zaraz jest 20, ale już sporo zrobiłam, więc się tak nie denerwuję, bo myślę, że będę przygotowana na jutro. Ja, jak widzicie, piszę na tablecie i pytaliście, w jakiej aplikacji robię notatki i nazywa się ona NoteShelf, jestem z niej bardzo zadowolona i na tablecie jest bezpłatna, także jeżeli właśnie macie tablet, to polecam zainstalować. Skoro już tak dużo mówię o szkole w tym filmie, to może powiem trochę więcej o moim profilu. Ostatnio coraz częściej się zastanawiam, czy jestem z niego zadowolona i czy jestem zadowolona z samego wyboru szkoły, bo mam co do tego wątpliwości. Poziom w mojej szkole jest wysoki i ja z góry wiedziałam, na co się pisze, ale chyba nie do końca sobie zdawałam z tego sprawę. Mówiłam, że spróbuję i jak sobie nie poradzę, to najwyżej się przeniosę. No i jak na razie sobie radzę, jest naprawdę okej. Ja mam trochę taki charakter, że może być mi ciężko, mogę narzekać, ale jakoś przez to przebrnę. Trochę ambicja mi nie pozwala na to, żeby się poddać. Także idąc do takiej dobrej szkoły, ja wiedziałam, że dam sobie radę. Najwyżej będę musiała się trochę bardziej przyłożyć, no i faktycznie tak jest. Nawet nie ma co tego porównywać z podstawówką, bo tutaj są o wiele większe wymagania, to na pewno. No i ja wiem, że ja to wszystko wytrzymam, te 4 lata jakoś wytrwam. Tylko pytanie, czy już w szkole średniej chodzi tylko o to, żeby wytrzymać, czy jednak mieć jakoś też z tego frajdę, powiedzmy. Już to chyba kiedyś mówiłam, ale jestem na profilu matematyczno-informatycznym z dwujęzycznym angielskim. Ta dwujęzyczność polega na tym, że mam w sumie 6 godzin angielskiego w tygodniu i do tego jeszcze dwujęzyczną matmę i dwujęzyczną fizykę raz w tygodniu. I na koniec będę pisać maturę dwujęzyczną z angielskiego. To jest taki poziom angielskiego chyba C1. Słówka są już tam takie dosyć zaawansowane i rzadko kiedy ich się używa tak w codziennym życiu. Nie wiem, kiedy mi się to przyda, jeżeli w ogóle, ale dobra, języki są ważne. Matma to też taka podstawa, jeden z niewielu przedmiotów, które lubię, a ta informatyka to u mnie jak na razie tylko programowanie, ale to mi pasuje, bo ja jak poszłam do tej klasy, odkryłam, że bardzo lubię programować i to jest coś, co chyba chciałabym robić w życiu. Dużo mamy pracy własnej w domu i jeżeli chcę się rozwijać, to muszę na to poświęcać czas po lekcjach i to tak sporo. Ale tak zbierając wszystko, to czy polecałabym komuś iść na matinf? Chyba mimo wszystko tak. To jest przyszłościowy profil. Ja się tym kierowałam, jak go wybierałam i dalej nie zmieniam zdania. Jest już trochę późno, żeby ćwiczyć, ale to nic, zrobię przynajmniej trochę brzuszków i może się porozciągam. Lepsze coś niż nic.
To jest najgorsze ćwiczenie, jakie istnieje. Najpierw zrobiłam ten trening Pameli Wright na brzuch, a potem zrobiłam jeszcze jeden na pośladki, a konkretnie to ten. Pamela jest teraz moją ulubioną taką fitness youtuberką, bo testowałam też treningi innych dziewczyn, ale jakoś Pameli mi najbardziej odpowiadają. Są na pewno najbardziej intensywne, a ja jak już ćwiczę, to lubię się faktycznie zmęczyć. Nagle mam taki przypływ energii i chętnie bym zrobiła jeszcze jakieś cardio, ale patrzę na mój budzik i pokazuje mi telefon, że zostało mi 8 godzin snu, a ja się jeszcze do spania nie wybieram. I to jest właśnie to, mi jest trudno się wysypiać, bo zwykle o tej godzinie, gdzie już teoretycznie powinnam spać, to ja ćwiczę. A teraz idę wziąć prysznic i muszę jeszcze umyć włosy. Umyłam się i póki mam jeszcze siłę, to posiedzę nad tą matmą. Chcę tylko dodać, że nie każdy mój tydzień jest taki tragiczny i są tygodnie, gdzie mam trochę więcej luzu. Mam też czas wolny. I serio, zazwyczaj ja się nie uczę jakoś dużo. Jak patrzę też po innych, no to są osoby, co się uczą więcej. To jest akurat taki trudniejszy tydzień, ale dobra, dam radę, zaraz będzie weekend. No i już odliczam do wakacji, bo jest połowa maja, teraz już tylko z górki. Zapalę sobie świeczkę, mam taką wiśniową. No tak ładnie pachnie. Niby jest malutka, ale sporo razy już ją zapalałam, a jakoś jej nie ubyło. Jest czwartek, 2 dni później. Stwierdziłam, że jeszcze trochę dogram materiału do tego, co nagrałam we wtorek, bo dzisiaj jest tak cudowny dzień, mam naprawdę świetny humor. Jest jakieś 25 stopni na dworze. Ja się w ogóle źle ubrałam, bo ubrałam długie czarne spodnie i jeszcze czarną bluzkę, więc jest mi naprawdę <laughs> gorąco. Właśnie chcę się przebrać, bo tak się zgrzałam, dopiero wróciłam, ale naprawdę ten dzień jest świetny, mimo tego, że jest to zwykły szkolny dzień, ale przez tą temperaturę tak już bardzo czuję lato. I muszę się pochwalić, bo z tego sprawdzianu z matmy, do którego się uczyłam, dostałam 100%. Ja mam w szkole oceny w procentach, a nie w stopniach od 1 do 6, tylko właśnie od 0 do 100. Więc 100% to jest oczywiście szóstka i tak jak w podstawówce dosyć często miałam szóstki z matmy, to teraz to się jeszcze nie zdarzyło. <laughs> Więc jest to dla mnie powód do zadowolenia. Myślę, że było warto się pouczyć. Jak się przebiorę, to pójdę zjeść lody, bo nic nie pasuje lepiej na taki gorący dzień niż właśnie coś zimnego. Widziałam na YouTubie taki przepis na trochę zdrowe lody. W sensie ciężko to nazwać do końca lodami, bo to są po prostu truskawki zblendowane z mlekiem i z odżywką białkową i są faktycznie puszyste, są przy tym bardzo niskokaloryczne, ale trochę bardzo czuć tą odżywkę, po prostu taki proszek, ale i tak jest całkiem spoko.
To popołudnie wygląda w sumie bardzo podobnie do ostatniego, też trochę odpoczęłam, za chwilę poćwiczę, a potem pewnie porobię coś do szkoły, więc mówię, to jest mój typowy dzień. Czasem jeszcze gram na pianinie albo robię coś na komputerze, na przykład montuję filmik, ale często jest po prostu tak. Nie zawsze jestem produktywna, nie zawsze mam na to siłę, bo jestem człowiekiem, a nie robotem. No i będę kończyć ten filmik, także dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!